Z Ewangelii według świętego Łukasza. Pewien faryzeusz zaprosił Jezusa do siebie na obiad. Poszedł więc i zajął miejsce za stołem. Lecz faryzeusz, widząc to, wyraził zdziwienie, że nie obmył wpierw rąk przed posiłkiem. Na to rzekł Pan do niego: Właśnie wy, faryzeusze, dbacie o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy, a wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Nierozumni, czyż Stwórca zewnętrznej strony nie uczynił także wnętrza? Raczej dajcie to, co jest wewnątrz, na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla was czyste. Ile osób można spotkać uśmiechniętych, pięknych, wysportowanych, ułożonych, spełnionych w karierze, w pracy. Do czasu, kiedy się nie otworzą przed tobą i nie pokażą, ile goryczy mają w sercu, ile cierpienia, ran, pustki, ile kompleksów i głodów. Całe ich życie to pogoń za udowadnianiem sobie i innym, że coś znaczą, że są godni uwagi, pochwały. A może i ty żyjesz tylko i wyłącznie dla innych? Może i ty robisz wszystko, by cię zauważyli, pochwalili, docenili. Może i w twoim życiu praca, dom, twoje ciało służą tylko i wyłącznie do ciągłej afirmacji swojego ja. Nie rób tego. Zatrzymaj się. Nie sprzedawaj siebie. Przestań dbać o to, jak inni cię będą spostrzegać. Przestań żyć tylko i wyłącznie dla innych. Zadbaj o siebie, o swoje wnętrze. Popatrz, jak wielce jesteś kochany przez Boga. Nie musisz nikomu udowadniać, że jesteś kimś, bo jesteś. Daj miejsce Bogu. Znajdź czas, by On mógł wyszeptać do twojego serca, że jesteś umiłowany, wybrana, piękna. Zadbaj o serce, o relacje z Nim, a zrozumiesz, że życie nie jest po to, by się sprzedawać innym, ale po to, by ich obdarowywać. Żaden człowiek, żadna praktyka religijna, umysłowa, fizyczna nie da ci pokoju wewnętrznego. Nie da ci wewnętrznego uzdrowienia. Może to zrobić tylko On. Niespokojne jest moje serce, dopóki nie spocznie w Tobie, Panie, powiedział święty Augustyn. I chyba w tym coś jest.